Motivational note. Craig McGill crash landed in the acid swamps of Boreal 9, fought off arachnid kidney poachers, and hijacked a tame Star Wars to
Serio, ja mam tak nagrać odcinek, jak ona cały czas gada.
one more day.
Elo, hej, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i co dzisiaj robimy? Dzisiaj możecie się trochę zdziwić, bo jest film informacyjny, ale jest film informacyjny robimy tak jakby w Subnautice. Jakby wiecie, chodzi po prostu o to, żeby był jakiś tam ciekawy tego tło. Ja po prostu na spontanie będę mówił. Znaczy mam jakiś... O Jezu, muszę wziąć telefon, żeby zobaczyć ten, o czym mam mówić. Dobra, no więc tak. Więc od początku. Mamy jedną taką serię niezrealizowaną. No proszę bardzo, nasze klasyczne, klasyczne można powiedzieć intro. Więc niezrealizowana seria. Co z niezrealizowaną serią? Słuchajcie, ja będę chciał chyba ją zrealizować tak jak to miało być, czyli miało być w grudniu, pod koniec roku, kiedy mam wolne, daily miało być z tej serii fabularnej.
The Aurora suffered unknown. It may maximize space, but never forget that it is not.
Niektórzy pamiętają, niektórzy nie. Więc tak, więc na pewno to będę chciał jakoś zrealizować, więc nie powiem wam, co to jest za seria, ale powiem wam tyle, że będę chciał ją realizować. Co dalej? Co dalej, słuchajcie, przyszłe serie i ich termin. Więc mamy przyszłą serię zaplanowaną oczywiście Subnautica Below Zero, jednakże terminu nie znam, ponieważ termin po prostu będzie, kiedy ja uzbieram hajsy, po prostu pieniądze na tą grę, bo jakby nie oszukujmy się, no, znaczy mnie nie stać aż tak, żeby sobie kupować gry, ja kupuję inne rzeczy, wydaję na studio, zresztą wszyscy wiedzą, więc to jest to. Subnautiki nie znam terminu, aczkolwiek mogę was zapewnić, że znaczy nie zapewnić, po prostu najprawdopodobniej będzie jakaś przerwa od Wolfensteina niedługo. Jak skończymy storyline i jutro chyba skończymy, albo pojutrze, bo mam w planach dwa odcinki jeszcze, czyli w czwartek i w piątek, ale kurna, przestań gadać, jak to się wyłącza?
After weeks without contact, it is not discomfort. Research
O ja pierdzielę, co za po prostu najgorszy
may provide by adopting a pet, or An inanimate object. On this planet grows in unusually distinct and diverse biomes.
Zarąbiście. Mnie to nie interesuje. Ja to słyszałem już miliony razy po prostu.
Further study recommended.
Dobra, zamknęła się chyba. W każdym razie. <laughs> Tak. Tak. Przyszłe serie, ich termin. Więc na pewno będzie Wolfenstein. Jak skończymy Wolfensteina New Order, będziemy zaczynać jakoś Wolfensteina The New Colossus, ale to w jakimś tam terminie będzie. W jakimś tam terminie to zrobię. Nie wiem jeszcze, czy zrobić przerwę od Wolfa, czy może jednak nie, czy może od razu zacząć, jak skończymy. Jeszcze się nie zastanowiłem. Więc tak, w sobotę odcinka... Nie, dobra, inaczej. Tu mam scenariusz, powiem, dlaczego w sobotę odcinka nie będzie potem. Płyta prawie wydana, tak. Uzbierałem w końcu hajsy. Mam
Welcome aboard, Captain.
hajsy na płytę. Płyta niedługo, bardzo już niedługo, to jest, nie wiem, w przeciągu miesiąca naprawdę, czy 3 tygodni będzie, słuchajcie, już w sprzedaży. Dobrze, co jeszcze? Pomysł na fabularyzowaną serię w Subnautice. Słuchajcie, mam taki pomysł. I teraz jak to miałoby wyglądać? Dokładnie się pewnie spytacie. No a także ja po prostu wczuwam się w tę postać, którą jesteśmy. Najprawdopodobniej technicznie to będzie wyglądało, że bez HUD-a, bez interfejsu, na najwyższych detalach. Zresztą teraz mi to śmiga na najwyższych detalach. Tutaj troszeczkę się tekstury nie doczytują, ale to jakby to nieważne jest. W każdym razie film informacyjny. Więc tak, więc to jest pomysł, aby zrobić to, zrobić z tego parę odcinków, albo nawet do 10 dobić, żeby to po prostu zamknąć w jakimś tam czasie. Chodzi o to, jakby chcę to zrobić, ale jeszcze zobaczymy. To jest takie, wiecie, to są moje takie spekulacje w głowie. Dobrze, koniec Wolfa, co dalej? Koniec Wolfa, co dalej? No to oczywiście mamy, wiemy wszyscy, jak nie wiesz, to się nie stresuj, chodzi po prostu o to, no już mówiłem, jakby będziemy
Was constructed with a specific research task in mind.
Wolfensteina dalej orać. Mówiłem, że od New Order do
Telemetries and other data modules are appropriate for survival
Youngbloota wszystkie części razem z dodatkiem do New Orderu, czyli Old Bloodem, wszystko będziemy przechodzić. Nie wiem jeszcze w jakim czasie dokładnie dalej, ale Jestem pewien, może mogę was zapewnić, że będziemy wszystkie Wolfy przejdziemy i nawet chyba w tym roku, chociaż szczerze nie wiem, bo to 3 miesiące już są, a dopiero skończyliśmy pierwszą serię. Kto wie, możliwe. Koniec Subnautiki, co dalej? No to jest oczywiście, to będzie oczywiście Subnautica Below Zero, jak uzbieram pieniądze. Wow, bardzo konkretnie i bardzo szybko opowiedziałem. Teraz dlaczego nie będzie odcinka w sobotę? Słuchajcie, bo wyjeżdżam na narty. Nie powiedziałbym, że ej, w końcu wyjeżdżam na narty, ale jest okej. Lubię, znaczy właściwie na snowboard, słuchajcie, już w tym roku teraz. Także z takich moich prywatnych trochę rzeczy możecie się nasłuchać. No i co? No i będziemy kończyć ten odcinek. Co jeszcze? A właśnie. Wielkie pytania, wielkie odpowiedzi. Co z CSGO filozoficznie? Powiedziałem właściwie w Wolfensteinie, kiedy się produkowałem, że mam taką formę, że już mogę pokazać wam ją na YouTubie, ale muszę niestety jakby skoordynować to, na pewno nie w tym tygodniu. Muszę to po prostu skoordynować, żeby nagrać i później to od razu zmontować, bo ja lubię rzeczy robić, ale szybko. W ten sposób, że robię od razu, nie? Na przykład właśnie to CSGO filozoficznie będę chciał ten jeden odcinek w krótkim odstępie czasu zrobić, no aczkolwiek jakby no nie jest to coś, co od tak się po prostu zadzieje teraz już, ale zapewniam was po prostu, że niedługo to się zadzieje. Wow. No i to wszystko tak naprawdę, nie wiem. Chcecie zobaczyć, jak ja buduję bazę? W ogóle nowy świat stworzyłem, słuchajcie. Zupełnie nowy świat, specjalnie na ten odcinek. Tutaj już nie. No więc co? Więc mam nadzieję, że taka forma się wam podobała. Napisałem sobie, wiecie, taki krótki scenariusz rzeczywiście. No i to widzicie, jak widzicie, trochę nawet pomogło rzeczywiście. Więc tak. Więc ja chyba dalej buduję, a was żegnam. Podsumowując, Subnautica Below Zero, CSGO filozoficznie też niedługo. No i co? No i bardzo wam dziękuję za oglądanie.
Increased local radiation levels.
A właśnie, napiszcie, słuchajcie, co wy myślicie
Terminating system for low warp drive core. Sustain.
o serii fabularyzowanej z tej gry, w którą teraz gramy, z Subnautiki pierwszej. Bo ja chciałbym to zrobić na okres, kiedy będę po prostu zbiorę te pieniądze na Subnautica Below Zero. Chciałbym to w ten sposób zrobić.
Mam nadzieję, że mi się uda. Piszcie, co sądzicie, bo piszcie, to jest w ogóle masakra. Wy komentarzy w ogóle nie piszecie. Znaczy, wiecie, nie wymagam aż tak tego od was, ale no fajnie by było, jakbyście jakiś tam komentarz, no pod takimi filmami jakieś komentarze pisali rzeczywiście, no bo to jest wtedy fajne, jakby to nie wiem, no jakby wtedy podejmujemy jakąś konwersację i jakąś, wiecie, integrację, a nie, wiecie. Także ja się produkuję przez cały film i wy tylko, wiecie, oglądacie i nic nie mówicie. Także tak, to koniec. Wow. 10 minut filmu informacyjnego, szybko. Dziękuję wam za oglądanie. Dajcie lajka, suba oczywiście. No i co? No i kurde, nie chce mi się kończyć odcinka, bo ja kurde lubię nagrywać i wy wiecie o tym, że ja bardzo lubię nagrywać i długo nagrywać, produkować się. No ale dzisiaj już nie mamy tematów, wyczerpałem wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego i cześć!